Najgorzej jest zacząć, więc bez zbędnych ceregieli mówię, że jest to taki eksperyment i przed Wami właśnie oto pierwszy odcinek Kostnica TV. W odcinku chcę w miarę zwięźle przedstawić Wam najważniejsze nowości z Kostnicy. No więc tak, co znajdziecie w tym materiale? I proszę Was, nie zabijajcie posłańca, najlepiej oglądajcie do końca. Będzie na pewno konkurs, więc jeśli chcecie wziąć udział, oglądajcie dalej. Oczywiście konkurs z nagrodami. Nadchodzi premiera naszej antologii opowiadań Krwawnik 2, więc kilka informacji o książce. Będzie też o Bramie. Jeżeli jeszcze ktoś nie zna tego wydawnictwa, to pojawi się taka okazja. Przedstawię Wam też nadchodzące nowości. Pod naszym patronatem będą to 4 powieści i to bardzo straszne. Na koniec coś dla miłośników zombie. Kilka ciekawych, zebranych ciekawostek. Dokładnie 10 rzeczy o zombie w sam raz dla zombiefilów. No to możemy zaczynać po kolei, a jeśli Wam się podoba taka forma, to po prostu wstawcie łapę w górę czy coś tam. Jeżeli nie, to... No jak mówił to klasyk, drogie dzieci, pocałujcie trupa w dupę. Zaczynam od konkursu. A więc jak mi kazali powiedzieć, mamy nagrody. A są to powieści pod kostnicowym patronatem, dwie książki. Kryminały autorstwa Karin Fossum, wydane przez Papierowy Księżyc. Czyli do wygrania są Zabójstwo Harriet Kron i Czarne Sekundy. Jeżeli chcecie posiadać kryminał autorki mieszkającej w Oslo, musicie odpowiedzieć na takie oto zajebiście trudne pytanie. Uwaga! Jak nazywa się największe miasto w Norwegii? Konkurs trwa do 10 września. Odpowiedzi przesyłajcie na nasz konkursowy adres konkurs@kostnica.com.pl. W tytule maila z odpowiedzią wpiszcie konkurs 2 kryminały. Link z danymi o tym konkursie znajdziecie w opisie filmu.
Może część z Was zna takie oto wydawnictwo, Brama. Magazyn kosztuje 13 zł i jest w całości wydany na grubym kredowym papierze. Na 60 stronach znajdziecie kilka ciekawych artykułów i opowiadania. W najnowszym numerze jest ich aż 10. Dla Bramy napisali m.in. Marek Zychla, Paulina Król czy Sylwia Błach. Więc jeżeli jesteś fanem grozy, lubisz opowiadania, to pozycja idealnie dla Ciebie. Tym bardziej, że rynek tego typu magazynów praktycznie nie istnieje. Wiele się pojawiało i szybko znikało, więc my trzymamy kciuki za Bramę. Zapowiadaliśmy już na portalu i Facebooku zbliżającą się premierę Krwawnika. Jest ona zaplanowana na wrzesień, dokładnego dnia niestety nie znam. Trwają jeszcze ostatnie prace nad antologią. Dla tych, którzy nie wiedzą, Krwawnik 2 będzie antologią opowiadań grozy wydaną w papierowej formie. W zbiorze znajdzie się 16 opowiadań, 16 autorów. Opowiadania do Krwawnika zostały wybrane z nadesłanych pozycji. Jak pamiętacie, każdy mógł spróbować swoich sił i przesłać swoje dzieło do naszej oceny. W antologii znajdziecie też niespodziankę. Wszyscy lubiący grozę na pewno znajdą coś dla siebie w opowiadaniach z pozornie martwej strefy. Po premierze Krwawnik będzie do zdobycia w organizowanych przez nas konkursach. Będzie też możliwość jego zakupu na stronach portalu. Ja tutaj mam już taki oto prototyp. No, wygląda już nieźle. Dotarły do nas też kursy językowe. Tak, dobrze słyszycie. Są to kursy z kryminałem. Każdy z kursów to pakiet, książka z kryminałem, ćwiczeniami i audiobook na CD, który czytany jest przez profesjonalnego lektora. Więc jeżeli chcecie połączyć przyjemne z pożytecznym i podszkolić język, albo rozpocząć jego naukę, być może jest to rozwiązanie dla Was. W każdym z kursów dostajemy kryminalną historię, którą zgłębiając uczymy się języka. Jeżeli nabraliście chęci do nauki, to mam dla Was taką dobrą wiadomość. Pakiet takich kursów będzie niedługo do wygrania w Kostnicy.
A teraz obiecane ciekawostki o zombie. Oto przed Wami 10 faktów i ciekawostek ze świata żywych trupów, zombiaków, zwał jak zwał. Pierwszy. Pierwszym filmem o zombie jest Białe Zombie, White Zombie, na podstawie powieści Williama C. Brooksa, Magiczna Wyspa. W filmie zagrał Bela Lugosi. 2. Według voodoo, skąd wywodzą się zombie, sól lub słone potrawy powodowała, że żywy trup wracał do grobu. Rzekomo na Haiti żywe trupy były wykorzystywane do prac gospodarskich i aby się ich pozbyć po wykonanej pracy, podawało się sól. Zombiak wtedy wędrował grzecznie do swojego grobu. 3. Najdroższym filmem o zombie jest World War Z z Bradem Pittem w roli głównej. Film kosztował 170 milionów dolarów. 4. Najbardziej popularną grą z zombiakami jest Resident Evil. W Japonii występuje pod nazwą Biohazard. Pierwsza część powstała w 1996 roku na konsolę PlayStation. 5. 8 października ma miejsce Światowy Dzień Zombie. Wtedy też organizowane są tak zwane zombie walki lub jak ktoś woli marsze zombie. 6. Dwa filmy o zombie znalazły się na liście najgorszych filmów wszechczasów i są to Zombie Strippers z 2008 roku oraz Zombies, Zombies, Zombies też z 2008. 7. Zombifilia jest terminem charakteryzujących fanów zombiaków i rzeczy z nimi związanymi. 8. Zombie, aby być zombie, czyli żywym trupem, musi najpierw umrzeć. W związku z tym zombiaki przedstawione na przykład w filmie 28 dni teoretycznie nie są zombiakami. 9. Zombie znalazły też swoje miejsce w niezliczonej liczbie gier wideo. Ostatnio na przykład w Minecrafcie. 10. Zombiakiem można stać się na dwa sposoby. Pierwszy z nich związany jest z voodoo. Kiedy to przeklęta osoba umiera, powraca jako zombie z grobu. Drugi sposób to kontakt z wirusem lub jakimś rodzajem promieniowania.
I to był koniec 10 ciekawostek o zombie. Teraz chciałbym zaprezentować Wam nasze ostatnie patronaty, czyli książki, które Kostnica Wam poleca. Część z nich jest już na rynku, inne czekają dopiero na swoją premierę, no i oczywiście wszystkie polecamy. Książki oczywiście będą też do wygrania w naszych konkursach. Pierwsza pozycja to Orgazmokalipsa Krzysztofa T. Dąbrowskiego. To horror z humorem, w którym metalowiec Hubi, jego gadający kot Wikary i heavy metalowa staruszka Eusebia ratują świat, w którym umarli powstaną, miejski smok zionie ogniem, ciasto zacznie mówić do kucharza tato, dentyści ruszą wyrywać wampirom zęby, a dresiarze przemienią się w zombie, aby wraz z Piłsudskim ruszyć w bój z Leninem. Świat, w którym nastaje noc żywych glutów. Kolejną pozycją jest Niemy strach Mastertona. To opowieść o Holly Summers, która pozbawiona słuchu czyta doskonale z ruchu warg. Zdolności te wykorzystuje, pomagając policji, uczestnicząc w procesach sądowych. Życie Holly zamienia się w koszmar, gdy jeden z oskarżonych rzuca na nią klątwę. Kolejnym nadchodzącym wydawnictwem pod patronatem Kostnicy jest powieść Krzysztofa Dąbrowskiego Anomalia. Jest to mroczna opowieść o unoszącym się nad nami ponurym widmie śmierci. Ostatni z przedstawionych patronatów to Droga do piekła Przemysława Piotrowskiego. Mroczny thriller, który przypadnie do gustu wielbicielom akcji oraz horrorów. Książka była już do wygrania u nas w konkursie. Tak też dotarliście ze mną do końca tego odcinka. Nie wiem, jakie są wasze wrażenia, czy jak to powiada jedna z dziennikarek TVP, może pochorowaliście się na stół, czy też zwyczajnie pożygaliście. A może się komuś podobało. Zostawcie łapska, komentujcie.